Garwolin. Jest to miasto znajdujące się w województwie mazowieckim. To przepiękne miasto położone jest nad rzeką Wilgą. To tutaj wiele osób się wychowało, stawiało swoje pierwsze kroki. To tu rozwijamy swoje pasje i zainteresowania. Nasze ukochane miasto ma już ponad 600 lat. Chodźcie, pokażemy Wam trochę tego wspaniałego miasta.
Aktualnie znajdujemy się przed współczesnym murowanym młynem, który stoi na miejscu swojego drewnianego poprzednika z XIX wieku. Młyn Filipka, bo tak właśnie nazywany jest ten młyn, powszechnie nazywany młynem na Zarzeczu, został wzniesiony w 1942 roku przez Władysława Filipka. Upaństwowiony został w 1946 roku. Ciekawe jest to, że obok współczesnego młynu zachowały się drewniane pale po XIX-wiecznym drewnianym młynie.
Idealne miejsce do odpoczynku, rekreacji oraz spotkań. Latem możemy zrelaksować się i ochłodzić przy rzece. Zimą dzieci świetnie bawią się na górce nazwaną przez miejscowych Górką Mikulskiego, od nazwiska burmistrza Tadeusza Mikulskiego. Teren parku miejskiego istnieje od 2002 roku. Dzisiaj odbywa się tutaj wiele imprez kulturalnych i sportowych. Przed wieloma laty tereny te były pastwiskami, na których mieszkańcy miasta wypasali bydło. Odbywały się tutaj także ćwiczenia wojskowe pierwszego pułku strzelców konnych w czasach międzywojennych.
Pływalnia miejska Garwolanka. Ta jakże wspaniała nazwa pochodzi od nazwy rzeki Wilgi, która jeszcze w XIX wieku nosiła nazwę Garwola. Wiele osób rozwija tu swoje pasje i relaksuje się. Garwolanka posiada basen sportowy i basen do nauki pływania. Ponadto posiadają 3 jacuzzi. Ogromną atrakcją dla dzieci i dorosłych jest także zjeżdżalnia, z której każdy mieszkaniec Garwolina zjechał przynajmniej raz w życiu. A jeżeli pływanie nas za bardzo nie interesuje, można tu także skorzystać z sauny, siłowni oraz hali treningowej.
Znajduje się on w centralnej części Garwolina. Aktualnie, jak możemy zauważyć, przechodzi on metamorfozę, ale spora jego część jest już dostępna. Jest to miejsce reprezentacyjne dla miasta. W tym miejscu znajduje się głaz upamiętniający wyzwolenie Garwolina z rąk bolszewickich z 1920 roku. Jeżeli chcemy poczuć więcej historii, to w tym miejscu został postawiony archiwalny fotoplastikon. Zwiedzający go mogą zobaczyć kolekcję fotografii z dawnych czasów. Skwer Solidarności jest to idealne miejsce do spędzenia czasu z rodziną po niedzielnej mszy, jedząc lody z popularnej w Garwolinie lodziarni Domareccy. To było nasze ukochane miasto Garwolin. Dziękujemy za oglądanie.